Siema, w dzisiejszym filmie pokażę Ci, jaki jest najlepszy głośnik Bluetooth do stu złotych. Chodź bliżej. WilsonONE X D wyposażony jest w technologię zwiększającą dynamikę basu oraz wysokiej jakości przetwornik z większym magnesem, który wspiera moc w tak miniaturowym głośniku. Będziecie zaskoczeni, jak wiele wspaniałego dźwięku wydobywa się z takiego przenośnego głośnika. Dzięki połączeniu bezprzewodowemu True Wireless możecie sparować dwa głośniki One X D, aby stworzyć miniaturowy i przenośny system stereo. Co więcej, głośnik przenośny WilsonONE X D może łączyć się, współpracować z wybranym przez Was cyfrowym sys-, asystentem głosowym dzięki technologii Bluetooth. WilsonONE X D to idealny głośnik dla miłośników muzyki w niemal każdym wieku. Jest wysoce wytrzymały i wodoodporny zgodnie z normą I P X pięć, co oznacza, że deszcz i zachlapania mu nie straszne. Dodatkowo może pochwalić się nawet dwunastoma godzinami pracy na jednym pełnym ładowaniu wbudowanego akumulatora. Ten głośnik to doskonały towarzysz każdej podróży. Kurze, deszcz i inne elementy, którymi możemy zaskoczyć się podczas użytkowania na zewnątrz, nie są mu straszne. Gotowy do odtwarzania, gdy jesteście w drodze. WilsonONE X D zapewnia potężny dźwięk w budowie na tyle małej, że mieści się w dłoni. Jest wyposażony w praktyczny i stylowy pasek, dzięki czemu możecie go nosić na nadgarstku lub przypiąć do plecaka i słuchać muzyki w drodze. Opcjonalne parowanie stereo pozwala na uzyskanie dźwięku stereo z zestawu dwóch identycznych urządzeń dzięki funkcji parowania. Oprócz funkcji odbierania połączeń z tych, y, głośników, z tego głośnika, y, jest też możliwość sparowania dwóch i zrobienia stereo, jeśli macie dwa. Żeby to zrobić, trzeba włączyć najpierw jeden, później drugi. I ten pierwszy, który włączaliśmy, to trzeba dwa razy nacisnąć przycisk on-off. One wtedy się sparują i będziecie mieli efekt stereo.
Ja wiem, że tutaj kamera tak nie odda, ale musicie mi uwierzyć, że ten dźwięk z tych głośników, albo z jednego, może mówmy tu o jednym, że dźwięk z tego jednego głośnika jest po prostu tak niesamowicie czysty, że jak odpaliłem pierwszy raz ten głośnik, to nie mogłem w to uwierzyć. Naprawdę czysty, piękny dźwięk wychodzi z tego głośnika. No tutaj y, może nie będzie on grał głośniej niż na przykład jakiś J B L y, za taką samą kwotę, ale jeśli chodzi o jakość dźwięku, to tutaj to jest coś po prostu pięknego, naprawdę. No i dlatego kupiłem też y, drugi, taki sam. Ja już te głośniki mam rok, więc one są przeze mnie przetestowane. No wiadomo, że gdzieś tutaj popalcowane, nie? Jakieś się powycierały się te, może te przyciski. Nie czyściłem go specjalnie przed nagraniem, żebyście widzieli, jak, jak po roku taki głośnik wygląda. Może gdzieś tam jakoś bardzo ich nie, nie cisnąłem, tych głośników, ale, ale gdzieś tam się, wiadomo, parę razy gdzieś się zabrało, czy nad rzekę, czy coś. Jeśli chodzi o wodoodporność, no to są odporne na zachlapania. Także no, lepszego głośnika za sto złotych nie kupicie. Głośnika Bluetooth. Nie są one też jakieś bardzo ciężkie, można przyczepić fajnie sobie do plecaka czy do czegoś. I tyle. W dzisiejszym filmie to tyle. Chciałem Wam pokazać coś, co mi yy, bardzo długo służy. Jestem zadowolony z tych głośników. Polecam Wam, żebyście sobie też kupili, czy to do kuchni, czy, czy to gdzieś, yy, jak myślicie o jakimś Bluetooth głośniku, to będzie najlepszy wybór. To jest naprawdę koszt stu złotych, a to jest naprawdę yy, świetny wybór. Z tego co wiem, to na stronie producenta jest on droższy, ten głośnik, kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, ale gdzieś w Media Expert czy MediaMarkt widziałem za sto złotych. Być może to dlatego, że oni kupują po prostu większą ilość i, i mają wtedy zniżkę. Także dzisiaj to tyle w tym filmie. Jeszcze na koniec, tak też wiem, że to kam- kamera tego nie odda, ale pokażę Wam, jak one grają. Trzymajcie się, cześć.